Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich ze względu na wulgarny język, sceny przemocy, nagość oraz więcej takich fajnych rzeczy. Czujcie się ostrzeżeni. Transformers Age of Prime Titan Class The 13 Stary Optimus Prime. O tak. Będzie drogo. Nadchodzi figurka, którą wpakujesz więcej kasy niż twoją ulubioną grę free to play. Tak ekskluzywna, że po jej zakupie zaczniesz pijać kawę z filiżanki. Figurka, na której wygląd wszyscy twoi znajomi zaczną się martwić o twoje zdrowie psychiczne. Zabawka, która gdyby była zrobiona z miękkiego, delikatnego silikonu, zdecydowanie podwoiłaby nawet do 4 liczbę zainteresowanych osób. Swoim majestatem sprawi, że zaczniesz wrzucać co najmniej dwa angielskie słowa do jednego zdania. Stary Prime to jakiś tam karykaturalny Prime z pieprzniętą złotą gwiazdą na klacie. Jaki jest jej cel poza przedrostkiem w nazwie, to nie wiem, ale już jako małe dziecko pragnąłem dwóch rzeczy. Mieć dużego transformującego się Optimusa Prime'a lub zostać kolumbijskim bossem narkotykowym, żeby mieć kasę na dużego transformującego się Optimusa Prime'a. No dobra, z tym ostatnim żartowałem. Wcale nie chciałem mieć dużego transformującego się Optimusa Prime'a. Tryb ciężarówki to wspaniała maszynka o wyglądzie pancernego kontenerowca, dla którego żadna droga nie jest straszna, o ile nie jest mniejsza niż pas startowy od Jumbo Jetta. Fantastyczne małe rodzynki w miejscu kół zapewnią mu promień skrętu większy niż orbita Jowisza. Niezwykle pięknie wyprofilowana szoferka z czołem Ferengi z dumą pokazuje środkowy palec aerodynamice. Długość ciężarówki wraz z naczepą sprawi, że próba jego wyprzedzania na drodze potrwa dłużej niż średnia życia w Korei Północnej. Przy czym trudno tutaj nawet mówić o naczepie, to bardziej designerski autobus. No dobrze, ale co tak naprawdę dostaniemy w cenie średniej klasy prostytutki? Trzy rodzaje plastiku okazjonalnie maźnięte farbą dla niepoznaki. To świetnie, ponieważ nikt nie będzie narzekał na łatwo zdrapującą się farbę. Dodatkowo pojazd dysponuje całą masą 5 mm otworów, w które nie tylko subtelnie ozdabiają ten tryb, ale i pozwolą nam wsadzić wszystkie dodatkowe szpargały od innych figurek, z którymi nie wiadomo było co zrobić. Tryb cholera wie czego to na wpół przetransformowana figurka, w której twórcy postanowili wyeksponować wszystkie puste przestrzenie, wraz z dodatkowymi wypełniaczami do pudełka. Albo to miał być już robot, tylko fotograf nie doczytał instrukcji do końca. Tryb robota wyróżnia dojebany przód autobusu na klacie, szkoda tylko, że nie tego, w który się właśnie transformuje. Ma on na siłę pieprzniętą złotą gwiazdę na przodzie. To japoński wymysł, więc pewnie strzela z niej kolorami jak mój pies z dupy po opróżnieniu puszki fasoli. Sama klata jest otwierana, więc można w niej trzymać gumkę, temperówkę czy prusaki, jak ktoś rzadziej sprząta pokój. Jeśli chodzi o nogi, to zupełnie inna para wielkich niebieskich kaloszy. Figurka stojąca na wprost z dumą prezentuje figurę w kształcie plastikowej boi. A, no i jest jeszcze w zestawie ten miniaturowy hot rod, ale ten to wygląda jak zabawka z McDonalda. Strzeliłbym tutaj parę dowcipów, ale nie robi się dowcipów z samego dowcipu. Z akcesoriów jest tyle, że nawet mnie nie udałoby się wszystkich pogubić. Po prostu je pokażę, żeby ten odcinek nie trwał dłużej niż ekranizacja Tolkiena. Do nabycia w sieci, czas start i udanego polowania.
Jeżeli wam się spodobało, wciśnijcie mi lajka, zapodajcie komentarz i subika. Dla was to tylko kliknięcie, a dla mnie wielkie osiągnięcie oraz paliwo na nowe filmiki, co podkręcą kanału wyniki.